Cześć, cześć, witam Was, Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji. Witam Was w kolejnym odcinku Inwestuj w własne zdrowie, a dzisiaj powiemy, jak trzymać prawidłową postawę, jak sprawdzić, czy mamy prawidłową postawę i jak można działać naprzeciwko, bo pamiętajcie, że każdy test, który sprawdzamy, może być też tutaj naszą terapią, czyli możemy sami tutaj działać. Jak to możemy zrobić? Stańcie bez butów, w skarpetkach albo bez skarpetek. Najlepiej, żeby ściana nie miała tej listwy, no ale jeżeli ona jest, no to wtedy trudno. Jeżeli jest, no to zostawmy. Zróbcie tak, żeby stańcie spokojnie, żeby wasze pięty dociskały do ściany. Później pośladki i kość krzyżowa, łydki też powinny dotykać ściany i później idziemy dalej. Łopatki powinny tak samo przylegać do ściany i tutaj nie zadzieramy głowy do tyłu, czyli tutaj potylica też powinna przylegać i nie unosimy barków do przodu. No i stańmy sobie w tej pozycji i zobaczmy, co się dzieje. No ja czuję, że ciągnie mnie już trochę lędźwiówka, czyli co to oznacza? Że albo mam przykrócone mięśnie brzucha, albo mięśnie biodrowo-lędźwiowe, czyli muszę nad nimi pracować. Możemy przytulić tutaj także ramiona do ściany w odwróceniu w ten sposób i zobaczcie, co się wtedy dzieje. Czy wytrzymacie w tej pozycji luźno? Ja czuję też łydki, czyli gdzieś tam muszą być łydki też skrócone. Jeżeli tak się dzieje, już macie pierwszy sygnał, co zrobić i nad czym pracować. No i każdy test może być także terapią, czyli stoisz, czekasz, jak ci się woda zagotuje, stań przy tej ścianie, przyklej się do niej, tak żeby pięty, łydki, kość krzyżowa, pośladki, łopatki, ramiona w dół i potylica przylegała do ściany, odklejasz się i idziesz w ten sposób, żeby budować dobre wzorce ruchowe. Możesz to wykonywać kilka razy dziennie, nic nie stoi na przeszkodzie i wtedy możesz budować tą dobrą postawę. Oczywiście w tym wszystkim ważna jest też cała funkcjonalność naszego organizmu, ale już to Wam pokazuję, nad czym musicie pracować lub też możecie zacząć pracować już teraz, czyli przyklejcie się do ściany. Jeszcze raz powtórzę, pięty, łydki, pośladki, kość krzyżowa, łopatki, ramiona w dół, potylica, nie zadzieramy głowy, odklejamy się i możemy tak spokojnie sobie pochodzić, żeby budować prawidłowe wzorce ruchowe. Jeszcze jedna rzecz, przy przyklejaniu się do ściany nie wyginajmy lędźwiówki w ten sposób. Starajmy się podwinąć tą kość krzyżową w Tutaj w tym kierunku. I wtedy możemy sprawdzić, czy wszystko fajnie działa. To jest prosty, fajny, praktyczny test, a także ćwiczenie, które możecie wykorzystać w każdym momencie, w każdej chwili, będąc gdzieś tam w poczekalni, w domu czekając, czy też gdzieś będąc na korytarzu, idąc, czując, że się garbisz, możesz stanąć przy ścianie, przykleić się na sekundę, dwie i odkleić się i możemy iść i po prostu tak budować nasze prawidłowe wzorce ruchowe. Prosty, fajny, przyjemny i wszędzie można go zrobić, test i ćwiczenie. No i to by było na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam ten odcinek się podobał. Te odcinki są różne, przeróżniste, będą o ziołach, będą o terapii, będzie o prawidłowej postawie, będzie o chorobach, będzie o wzmacnianiu i o wszystkim, czego sobie zażyczycie. Jeżeli macie ochotę na jakiś odcinek, dajcie znać w komentarzu, zalajkujcie, a ja z Wami się żegnam. Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji. Inwestujcie we własne zdrowie. Hej!